Look at us.
Spójrz na nas. Ja jestem zamrożony, a ty nie żyjesz. A ja cię kocham. To mamy kłopot.
I lost you.
Straciłem cię, gdy wsiadłem do tamtego auta. Tak mi przykro.
Do you remember what you
Pamiętasz, co mi kiedyś powiedziałaś?
Every
Że każda mijająca chwila to szansa, aby wszystko odmienić. Znowu cię odnajdę.
I'll see you in another
Spotkamy się w innym życiu, gdy będziemy kotami.
Każdy z nas kiedyś stanie przed tym skokiem i zda sobie sprawozdanie, że wszystko przeminęło, było jak sen. Ja to po części przeżyłem, patrząc na śmierć mojego ojca przez 6 miesięcy. Po czasie, gdy umarł, zrozumiałem, że już nie mogę się do niego odezwać, że jest tylko na zdjęciach, nie mogę do niego zadzwonić. Wszystko mi zostało odebrane. Bezwarunkowa miłość do niego tylko pozostała. Każdy z was jest tylko chwilę. Ludzie, którzy was otaczają, jutro już mogą przestać istnieć, być tylko na obrazku. Więc zastanów się nad tym. Ale jeszcze tu jestem. Jeszcze mnie czeka jeden bój, jedna bitwa o to, żeby życie było lepsze. Mamy coś jeszcze do zrobienia, bo żyjemy. Wspominam tylko dobrze chwile z ludźmi, którzy mnie naprawdę kochali i to mnie wzmacnia.
Spokojnie, Davidzie, otwórz oczy.